Witajcie, jestem Witalij Portnikow. Specjalny przedstawiciel rosyjskiego prezydenta Kirill Dmitrijew, który przybył do Waszyngtonu wkrótce po ogłoszeniu nowych sankcji administracji amerykańskiej przeciwko rosyjskim gigantom energetycznym Rosnieft i Łukoil. Poinformował, że przekazał amerykańskiemu kierownictwu wszelkie informacje dotyczące narady, która odbyła się u prezydenta Putina, podczas której rosyjskiemu przywódcy mówiono o, o teście nowego pocisku Buriewiestnik. Ta informacja przedstawiona przez Dmitrijewa w pełni ilustruje, jaką ścieżką zamierza podążać Putin w swoich przyszłych stosunkach z Trumpem. Jest to droga do eskalacji i do zastraszania. Co więcej, dla prezydenta Rosji ta ścieżka jest tak jednoznaczna, że nawet Dmitrijew, który zgodnie z naturą swojego stanowiska powinien kusić Amerykanów atrakcyjnymi projektami gospodarczymi z Federacją Rosyjską, zamiast tego relacjonuje o testowaniu rakiety wyposażonej w broń jądrową oraz przekonując o jej doskonałym stanie rosyjskiej gospodarki. Test Buriewiestnika, jak wiadomo, nie jest jedynym krokiem Putina mającym na celu zademonstrowanie jego determinacji. Wcześniej testowano inną rakietę balistyczną, która potencjalnie może służyć jako nośnik broni jądrowej, rakiety Jars. Co więcej, rakieta ta spadła na poligonie na Kamczatce w bezpośredniej bliskości granic Stanów Zjednoczonych. I, jak doskonale rozumiemy, nie jest to wcale zbieg okoliczności. Co zatem tak naprawdę się dzieje? Dzieje się dokładnie to, co było nieuniknione. Trump, który uświadomił sobie, że Putin nie jest przygotowany na zaakceptowanie jego warunków dotyczących zawieszenia broni na froncie rosyjsko-ukraińskim i nie dostrzega perspektywy zakończenia wojny w sytuacji, gdy amerykański prezydent oferuje mu uprzywilejowane warunki pokoju, będzie w dalszym ciągu wywierał presję na prezydenta Rosji. Wprowadzenie sankcji przeciwko Rosnieft i Łukoil to pierwszy krok administracji. Trump już dał do zrozumienia, że za kilka tygodni zobaczy, jaka będzie reakcja Putina na te sankcje, które sam Trump najwyraźniej postrzega jako ostrzeżenie. A jeśli Putin w żaden sposób nie zareaguje i pozostanie przy swoim stanowisku, amerykański prezydent będzie kontynuował presję sankcyjną, a być może i Będzie rozważał nowe mechanizmy udzielania pomocy wojskowej dla Ukrainy, zarówno za pośrednictwem krajów europejskich będących członkami NATO, jak i przy udziale samych Stanów Zjednoczonych. Tutaj również możliwe są nowe, radykalne decyzje w przypadku, gdy Putin będzie ignorował Trumpa i nie zechce wysłuchać jego propozycji. Wszyscy przecież rozumiemy, że to po pierwsze obraża amerykańskiego prezydenta, a po drugie nie pozostawia mu żadnych szans na otrzymanie upragnionej pokojowej Nagrody Nobla w październiku przyszłego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. I jeszcze jeden ważny moment. Osłabia to pozycję republikanów w nadchodzących wyborach uzupełniających, ponieważ zdecydowana większość ich zwolenników opowiada się za wsparciem dla Ukrainy i ma głęboko negatywny stosunek do reżimu dyktatorskiego Putina i agresywnej Rosji jako takiej. Oczywiście, że tej sytuacji, jeśli Trump pragnie utrzymać kontrolę nad Kongresem, po prostu nie może on zignorować i musi ją uwzględnić. Putin z kolei w odpowiedzi na każdy kolejny krok Trumpa i Zachodu będzie stanowczo demonstrował, że nie zamierza czynić żadnych ustępstw, lecz wręcz przeciwnie, wykazać gotowość do dalszej eskalacji. Słowa Dmitrijewa dotyczące testów rakiet balistycznych z komponentem jądrowym, nośnikiem, są to zaledwie pierwsze kroki prezydenta Putina mające na celu zastraszenie Donalda Trumpa, który, co oczywiste, nie da się zastraszyć, ponieważ uważa się za przywódcę największego mocarstwa nuklearnego współczesnego świata, posiadającego znacznie stabilniejszą gospodarkę niż Federacja Rosyjska, która poza potencjałem jądrowego ta cywilizacja nie ma się czym pochwalić. Trump, rzecz jasna, będzie podejmował nowe, zdecydowane środki. Putin będzie zastanawiał się, co konkretnie może zrobić poza samym słownym zastraszaniem Trumpa, ponieważ w tej sytuacji, można powiedzieć, zamieniają się rolami. Wcześniej Trump mówił, a Putin to wykonywał. Teraz Trump to wykonuje, a Putin mówi. Dlatego, aby udowodnić amerykańskiemu prezydentowi, że jego presja na rosyjskie pozycje nie przyniesie żadnych zmian w zamiarach rosyjskiego prezydenta, Putin również będzie musiał podjąć kroki. Powiedzmy, bardziej intensywna wojna przeciwko Ukrainie z próbą zniszczenia wszystkiego, co da się zniszczyć, jeśli chodzi o ukraińską infrastrukturę. Ale i tu możliwości nie zostało już tak wiele. Rozszerzenie konfliktu zbrojnego na terytorium krajów europejskich, członków NATO, kiedy zamiast Drony rozpoznawcze, które już wcześniej widzieliśmy w przestrzeni powietrznej tych krajów, ustąpią miejsca dronom uderzeniowym, które to będą dokonywać ataków na obiekty wojskowe NATO. Odbywać się to będzie pod pretekstem, że te obiekty są wykorzystywane do udzielania wojskowej pomocy dla Ukrainy, co miałoby zagrażać bezpieczeństwu samej Federacji Rosyjskiej. To także następny istotny krok w tym kierunku strategicznym. I wreszcie jeszcze jeden krok Władimira Putina. Jeśli Donald Trump nie przestraszy się tego narastającego konfliktu, to będzie bezpośredni atak Rosyjskiej Federacji na jeden z obiektów wojskowych Stanów Zjednoczonych. Z odpowiednią reakcją Stanów Zjednoczonych na ten atak, a mianowicie bezpośrednim atakiem Stanów Zjednoczonych na obiekt wojskowy Federacji Rosyjskiej. Jeśli, ujmując to w trzech słowach, trzecia wojna światowa, jeśli uzupełnimy z możliwym użyciem komponentu jądrowego, a rozwijając z możliwym zastosowaniem strategicznej broni jądrowej przez dwa wrogie kraje. Jest to oczywiście scenariusz maksymalistyczny, ponieważ jest on stworzony z myślą o tym, że nikt się nie przestraszy, ani Trump, ani Putin. W sytuacji, w której się obecnie znajdujemy, Trump ma o wiele więcej możliwości, żeby się nie przestraszyć niż Putin, ponieważ jego państwo jest znacznie bardziej stabilne, silne, odporne i posiada ogromną liczbą sojuszników gotowych walczyć u boku Ameryki, podczas gdy Rosja będzie walczyć samotnie. Żadne Chiny nie będą walczyć z nią razem, co najwyżej będą w dalszym ciągu nabywać rosyjską ropę, jeśli tylko pojawi się taka sposobność. Ale to jest rzeczywiście, powiedziałbym, ryzykowny rozwój wydarzeń, który może zakończyć się albo rzeczywistym zawieszeniem broni na froncie rosyjsko-ukraińskim. Szanse na takie rozwiązanie w obliczu tak poważnej i zaostrzającej się konfrontacji wciąż istnieją. Albo eskalacją wojny do rozmiarów niespotykanych nie tylko w dwudziestym pierwszym, ale i w dwudziestym wieku. To również może być rezultatem nowej atmosfery konfrontacji między Moskwą a Waszyngtonem oraz pragnienia Putina, by zastraszyć Amerykanów. Dziękuję Wam, przyjaciele. Zostańcie na tym kanale, subskrybujcie go, subskrybujcie moje media społecznościowe, kanały Patreon, Buy Me a Coffee i Donatella wspierające te zasoby. Korzystajcie ze sponsoringu YouTube. Zwycięstwo, pokój, powodzenia.